A my w tym momencie chcielibyśmy bardzo serdecznie przywitać wszystkich mieszkańców Lubania oraz tych, którzy śledzą naszą transmisję na żywo za pośrednictwem portalu społecznościowego facebookowego Lubię Lubań.
Zapraszamy do obejrzenia relacji z Lubańskiej Gali Sportu 2020, podczas której wybrano najlepszych sportowców miasta Lubań. Materiał filmowy został nagrany przez Łużyckie Centrum Rozwoju.
Witamy bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Lubania i tych, którzy na żywo śledzą naszą transmisję. Nim, szanowni Państwo, wręczymy, wyłonimy laureatów naszego plebiscytu, został nam jeszcze bardzo miły akcent. Zapraszam bardzo serdecznie na scenę tutaj do nas przewodniczącego Rady Miasta, pana Kamila Glazera oraz burmistrza miasta Lubania, pana Arkadiusza Słowińskiego.
Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło, że mam zaszczyt w roku, kiedy Klub Sportowy Łużyce Lubań obchodzi 75. rocznicę powstania, wręczyć medal za zasługi dla miasta Lubania dwóm symbolom tego klubu. Wieloletniemu kierownikowi panu drużyny seniorów, panu Andrzejowi Krawczykowi i wieloletniemu prezesowi i wiceprezesowi klubu, panu Antoniemu Gilewskiemu. Muszę powiedzieć, że przez wiele lat to byli tacy ambasadorzy Lubania w sporcie, gdzie się nie pojechało na boiska sportowe Dolnego Śląska. Ktoś zapytał, skąd jesteście? No z Lubania. A to u was Łużyce. A czy Antoni to jeszcze jest w klubie? No jest. Bardziej wtajemniczeni to jeszcze pytali, czy jeszcze robi orzechówkę. Proszę Państwa, uchwała numer 11/66/2019 Rady Miasta Lubań z dnia 28 maja 2019 roku w sprawie przyznania medalu za zasługi dla miasta Lubania. Rada Miasta uchwala, co następuje: za promowanie miasta, zasługi włożone w jego rozwój oraz pracę na rzecz miasta i jego mieszkańców. Rada Miasta Lubań przyznaje medal za zasługi dla miasta Lubania panu Antoniemu Gilewskiemu. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Lubań.
Panie Antoni, bardzo prosimy.
Bez orzechówki.
Bez orzechówki, ale może później będzie. Szanowni Państwo, Państwo doskonale wiedzą, jako szczególnie sportowcy, że niektórzy sportowcy mają, jak skoczkowie narciarscy mają swoje ulubione skocznie, piłkarze być może ulubione boiska, tenisiści mają swoich ulubionych przeciwników, których normalnie nikt nie pokonuje, a oni jakby pokonują, bo im tak zwany tenis nie leży.
Państwo gilewscy mają to szczęście, że być może będą mieli ulubiony lokal, czyli tęczę, ze względu na to, że jeszcze w tym roku wcześniej małżonka szanowna pana Antoniego odebrała medal dla zasłużonej dla lubańskiej przedsiębiorczości, dla wieloletnie prowadzenie lokalnego biznesu. Także panie Antoni, gratuluję jeszcze raz małżonce.
I chwileczkę, i Miss Lubania.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo, no nie, jestem tak wzruszony, że bez orzechówki nie mam co do gadania. Ale chciałbym serdecznie wam podziękować. No i widocznie zasłużyłem na to, co mam. No i jeszcze raz pozdrawiam wszystkich. No i zapraszam na jednego.
Żona pana Antoniego dostała medal za 60 lat pracy nieprzerwanie w jednym sklepie, a pan Antoni za 75 lat pracy nieprzerwalnie w jednym klubie. Uchwała numer 11/67 przez 2019 Rady Miasta Lubań z dnia 28 maja 2019 roku w sprawie przyznania medalu za zasługi dla miasta Lubania. Rada Miasta Lubań uchwala, co następuje. Za promowanie miasta, zasługi włożone w jego rozwój oraz pracę na rzecz miasta i jego mieszkańców Rada Miasta Lubań przyznaje medal za zasługi dla miasta Lubania panu Andrzejowi Krawczykowi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Lubań.
Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Chwała.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu.
I kwiaty, co się nie wiedzieli.
Chciałem coś powiedzieć? Nie. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim za wyróżnienie. No i wszystkim zawodnikom wyróżnionym. No i coś więcej, no. Udanej zabawy tu na koniec, no. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, gratulujemy zasłużonym dla miasta Lubania, a my wracamy do naszego plebiscytu. Pozwólcie Państwo, że odczytamy protokół z posiedzenia kapituły konkursu Gwiazda Sportu Miasta Lubań 2019. 20 stycznia 2020 roku dokonano podliczenia głosów oddanych w plebiscycie Gwiazda Sportu Miasta Lubań 2020 oraz przez zespół w składzie: Małgorzata Garula, dyrektorka Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lubaniu, Kamil Glazer, przewodniczący Rady Miasta Lubań, Bartosz Kuświk, wydawca dwutygodnika Ziemia Lubańska. Głosy oddawano poprzez kupony w Ziemi Lubańskiej i przez serwis społecznościowy Facebook na oficjalnym fanpage'u Miasta Lubań Lubię Lubań. W oparciu o przedłożone kupony, przeanalizowaną dokumentację opracowaną przez panią Joannę Rycerz, inspektorkę Łużyckiego Centrum Rozwoju, ustalono, co następuje. Łącznie w plebiscycie przekazano 309 kuponów z głosami. Łącznie odnotowano 2004 głosy przez polubienia zdjęć sportowców. Wyniki plebiscytu wyglądają następująco. Miejsce siódme i 743 punkty Mateusz Brański. Zapraszamy serdecznie. Zapraszamy wraz z trenerem, panem Łukaszem Ścieszem. Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję za udział w plebiscycie, dziękuję za wysiłek, który wykonałeś w tym roku i gratuluję.
Szanowni Państwo, miejsce szóste i 795 punktów Dawid Stodolny, Klub Sportowy Samuraj Lubań. Zapraszamy wraz z trenerami Jackiem Jaworskim i Tomaszem Podłódzkim.
Gratuluję. Oczywiście życzę dalszych sukcesów. Gratuluję. Dziękuję bardzo. Możemy sobie rozmawiać. Później zrobimy. Dla trenera. Dziękuję bardzo. Za mało kupowaliście chyba ziemi. To jest też? Tak. A, to jeszcze dla drugiego.
Bardzo. Wspólnie. Dobrze, okej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, przechodzimy do miejsca piątego. Suma punktów 910. Miejsce piąte, Oskar Maciąg. Klub Sportowy Łużyce Lubań. Zapraszamy bardzo serdecznie wraz z trenerem Grzegorzem Michowskim.
To skromna chyba dla ciebie, bo widzę, że
Szanowni Państwo, miejsce czwarte i suma punktów 1215. Robert Kędzia, Miejsko-Gminny Ludowy Klub Sportowy Kwisa Lubań. Trener Robert Pisarski. Zapraszamy serdecznie.
Tour de France dobrze słyszałem, że byłeś? <laughs> Naprawdę?
Ciekawe, co to jest. 1000 zł.
Prosimy, żeby zawodnicy zostali tutaj, dobrze? A może później jeszcze chodzimy na żeby... No, ale podejdźcie jakoś tak bliżej, żeby was bardziej wyróżnić.
No i szanowni Państwo, czas na pierwszą trójkę. Miejsce trzecie. Suma punktów 2421. Mateusz Urban, Lubański Klub Sportowy Wojan Boks. Zapraszamy wraz z trenerami Wiesławem Bojanowskim i Kazimierzem Rzeszutą. Zapraszamy serdecznie.
Panie trenerze, w tym roku ziemia lubańska ma być wykupiona akcji.
No, do roku dam wolno. Inny. Kilka lat używaliśmy. Ślicznie dziękuję.
Będziemy prosić, żeby zawodnicy jeszcze chwilę zostali, a później poprosimy trenerów, dobrze?
Dobrze. Dziękuję. Panie burmistrzu, dziękuję. Serdecznie. Pamiętamy o naszej rozmowie. Dziękuję.
Tak.
Serdecznie.
Panie i panowie, czas na miejsce drugiej. 3711 punktów. Jakub Cepuchowicz, Uczniowski Klub Sportowy Orka Lubań. Zapraszamy wraz z trenerem Adamem Musiałem. Panie, panowie, szanowni państwo, gwiazdą sportu miasta Lubań roku 2019 sumą punktów 4393 została Zuzanna Wieczorek, Uczniowski Klub Sportowy Lubań Piłka Siatkowa. Trener Krzysztof Leszczyński. Zapraszamy.
Bardzo dziękujemy jeszcze raz. Myślę, że dla wszystkich wielkie oklaski. Bardzo bym prosił zawodników, żeby podeszli bliżej do wspólnego zdjęcia. I taką prośbę mam, żeby też trenerzy doszli, żeby teraz...
Ale to za chwilę, panie burmistrzu, bo jeszcze musimy poznać laureata kolejnego plebiscytu i bardzo dobrze, że wszyscy zawodnicy są w tej chwili tutaj na środku, ale na początek jeszcze raz gromkie, gromkie brawa dla wszystkich naszych lubańskich sportowców.
Aha, dobrze. Aha, dobrze.
Znamy już, szanowni państwo, gwiazdę sportu miasta Lubań 2019. Czas na poznanie sportowca roku miasta Lubań 2019. 20 stycznia 2020 roku kapituła konkursu Sportowiec Roku Miasta Lubań 2019 w składzie Małgorzata Garula, dyrektorka Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lubaniu, Kamil Glazer, przewodniczący Rady Miasta Lubań, Bartosz Kuświk, wydawca dwutygodnika Ziemia Lubańska, rozpatrzyła kandydatury następujących sportowców. Zuzanna Wieczorek, Jakub Cepuchowicz, Mateusz Urban, Robert Kędzia, Oskar Maciąg, Dawid Stodolny i Mateusz Brański. Po wnikliwej dyskusji, po wnikliwym rozpatrzeniu wszystkich osiągnięć sportowców postanowiła przyznać tytuł Sportowca Roku Miasta Lubań 2019 Robertowi Kędzia, szanowni państwo. Gromkie brawa! Robert Kędzia, Sportowiec Roku Miasta Lubań. Omawiamy coś?
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zwycięstwo. No i cieszę się, że tu jestem w tym miejscu.
No i szanowni państwo, wszystko stało się jasne. Znamy laureatów, znamy sportowca roku, gwiazdę sportową roku, a więc czas na pamiątkowe zdjęcie. Zapraszamy bardzo serdecznie trenerów tutaj do nas, żeby dołączyli. Zabierzemy na chwileczkę mikrofony i zrobimy pamiątkowe zdjęcie. Zapraszamy serdecznie.
Pocałujcie.
Tylko zniż go, bo już zasłoniłeś mnie nim.